TikTok zaczyna mieć coraz większe problemy na świecie. Coraz więcej państw myśli o tym, żeby w jakiś sposób go ograniczać, albo no chociaż kazać oficjelom rządowym usuwać go ze swoich telefonów. Ja wiem, że w Polsce politycy masowo zakładają TikToka i odkrywają go jako aplikację, ale tak na świecie w kontekście Unii Europejskiej albo Stanów Zjednoczonych to zaczyna wyglądać trochę inaczej i wydaje się, że ta jedna z największych aplikacji w historii może mieć spore problemy i nie jest wykluczonym, że doczekamy czasu, jakoś wiecie, w takiej nie najdłuższej przyszłości, w których TikTok fizycznie będzie zbanowany, bo już o tym mówi się w Stanach Zjednoczonych.
Dzień dobry.
Co właśnie postanowiła Unia Europejska, jakie są kroki w Stanach Zjednoczonych i jakie państwo zbanowało w sumie całkiem skutecznie TikToka ze swojego rynku, to o tym powiem wam w tym materiale. Zostawcie lajka, zostawcie suba, będzie nam bardzo miło, a wy będziecie widzieć nasze filmy. Do tego nasz PATRONITE, serdecznie go polecamy i lećmy do materiału. Dobra, więc o co chodzi? TikTok jest jedną z najpopularniejszych aplikacji w historii w ogóle świata, jak się okazuje. I to aplikacją, która dużą część swojego sukcesu zawdzięcza no bardzo dobremu algorytmowi, który bardzo dobrze podpowiada ludziom treści. Co oczywiście w pewnym momencie zaczęło rodzić pytania, jakim cudem ten algorytm jest tak dobry, jak tak dobrze wykrywa, kto ogląda i tak szybko jest w stanie podsuwać mu tak idealne treści. Było parę śledztw dziennikarskich, no i tam wiecie, od dłuższego czasu już trochę wiemy, że TikTok po prostu, no w jakimś tam lekkim chociaż stopniu wykrada nasze dane po prostu, nie? I w tym nie byłoby nic zaskakującego i nic złego z perspektywy polityków, gdyby TikTok był zachodnią firmą. Bo to nie jest tak oczywiście, że Instagram, Facebook czy Google nie wykradają danych użytkowników i w ogóle są, wiecie, mega etyczne i tak dalej. Te firmy po prostu biorą nasze dane, sprzedają je brokerom danych, no i po prostu te dane sobie krążą. Teoretycznie są zanonimizowane, ale można je zdeanonimizować. Anonimizować? Przeciwne do anonimizowania. No i w dużym skrócie jest to duży problem dotyczący bezpieczeństwa jakiegoś takiego prywatnego. Tylko teraz, kiedy, wiecie, to były zachodnie, amerykańskie firmy, no to wy wiecie, wszyscy mieli takie dobra, trudno, nie? W sensie, no tak to działa. Przecież Amerykanie nigdy nie śledziliby nas, sojuszników albo swoich obywateli. To jest niemożliwe. Nigdy nie było takich przypadków. Tylko dochodzimy do czasów, w których monopol Zachodu na tego typu technologie, no trochę się kończy, właściwie już skończył się jakiś czas temu i Chiny zaczęły grać bardzo dużą rolę na tym całym ryneczku. Chińskie firmy zaczęły wypuszczać aplikacje, które stały się bardzo popularne, no i tutaj TikTok jest najlepszym przykładem. No i okazało się, że oni też te dane zbierają. No może nawet w bardziej hardkorowy sposób niż Google i tak dalej. To myślę, że Mark Zuckerberg po prostu nie może teraz wytrzymać, jest cały czerwony.
A brisket and some ribs.
Ale robią to naprawdę w imponujących ilościach i w imponującej sile. Co jakiś czas pojawiają się informacje o tym, że jakaś paczka danych z jakichś serwerów amerykańskich wyciekła sobie do Chin, po prostu została wysłana i zaszyfrowana, żebyśmy nie wiedzieli, co tam jest. To już pojawiają się skandale o tym, jak to wiele TikTok informacji wyciąga i, wiecie, przetwarza. No i ogólnie to, to po prostu wszyscy trochę wiemy, że TikTok nas śledzi w ramach tego, że z niego korzystamy. No taka cena. Tylko cały problem z perspektywy rządów polega na tym, że nie jest to wykorzystywane już tak, wiecie, głównie do tego, żeby sprzedawać nam reklamy, sprzedawać nam rzeczy i, wiecie, robić bardziej dopasowane treści, tylko trochę po to, żeby no, robić szpiegostwo na przykład. I Chiny sobie za pomocą TikToka raczej robią szpiegostwo. I oczywiście, oczywiście tutaj można by powiedzieć, ale chwila, chwila, chwila. TikTok, jakby właściwie, no wiecie, spółka matka TikToka i tak dalej, no przecież to są prywatne firmy. Prywatne firmy nie muszą przecież współpracować z chińskim rządem, żeby sprzedawać nasze dane i używać ich do szpiegostwa, prawda? Nie. W sensie, po, po, Po prostu nie, to są Chiny, przypominamy. <laughs> Chiny nie do końca patrzą na takie rzeczy i kiedy ostatnio była taka dosyć głośna afera, jedna chińska firma zrobiła coś, co chińskiemu rządowi się nie podobało, czyli weszła na amerykańską giełdę, no to Chiny stwierdziły, no dobra, to chcecie się tak bawić, no to spoko, zrobimy wam kontrolę. Tylko nie taką kontrolę na zasadzie skontrolujemy przez tydzień i, i powiemy, że coś jest nie tak, tylko w takim sensie, że przez parę miesięcy wycięto ich z biznesu i dosłownie nie mogli nic zrobić, no a potem ich wpuszczono i przestali fikać. Chiny po prostu mają swoje narzędzia, żeby zmusić firmy, żeby robiły to, co chiński rząd chce, żeby te firmy robiły i to nie jest no, żadne zaskoczenie. Wiecie, O R B po prostu do listy najgorszych prac na świecie, zaraz po naszej ulubionej złej pracy, czyli pracy szefa irańskiego programu nuklearnego, do którego regularnie będzie strzelał Izrael. Dodaję sobie na przykład chińskiego finansistę, który próbuje wyprowadzić bank inwestycyjny poza Chiny. Też praca, która nie jest zbyt łatwa, gładka i przyjemna. Tym razem nie chodzi o Mossad, który będzie coś robił, a po prostu chiński rząd. No ale w kontekście tego, jak silną pozycję ma ten chiński rząd i to, że może teraz używać do szpiegowania dużej części ludności na całym świecie, aplikacji, którą ma bardzo duża część ludzi na całym świecie. Gdzieś tam, wiecie, wśród osób młodych prawie siedemdziesiąt procent korzysta, przynajmniej w Stanach, z TikToka i tak dalej, więc no to, to mówimy o raczej srogich liczbach. To budzi pewne takie zastrzeżenia rządów, że może coś jest nie tak i trzeba podjąć jakieś akcje. A to wszystko wpisuje się w trend taki ogólnie globalny, który można chyba zauważyć, czyli trochę ograniczanie takiej swobody w internecie po całości. Bo wiecie, no tak jak mówimy, Zachód trochę stracił monopol, żeby robić tam co chce i jak już inni przyszli, to teraz ma takie, eee, to może jakbyśmy to ogarnęli troszeczkę. Wiecie, jak to działa. Wojnę TikTokowi tak naprawdę chyba na początku wypowiedział tak najbardziej głośno i tak najbardziej zauważalnie Donald Trump, który próbował TikToka zbanować i strasznie mu nie wyszło. No ale próbować próbował, ten pomysł chyba został ciutkę pogrzebany poza jednym miejscem, bo Indie dosyć skutecznie zbanowały TikToka. Możecie zapytać, czemu Indie akurat skutecznie zbanowały TikToka? Odpowiedź jest dosyć prosta. Indie się bardzo nie lubią z Chinami, ale tak bardzo, bardzo nie lubią z Chinami i dla Indii wizja tego, że Chiny mogą ich śledzić, no jest taka nawet ważniejsza pewnie niż dla Stanów, że Chiny mogą ich śledzić, bo wiecie, oni tam regularnie potrafią się bić na patyki na przykład w górach. To nie jest żart, w sensie to oni się naprawdę biją na patyki w górach i to dobrze się biją na patyki, a nie na broń atomową, więc lepiej w tą stronę, ale jednak. W każdym razie Indiom relatywnie się to udało i faktycznie zrobiły to i TikToka jakoś tam zbanowały, co ewidentnie jednak zainspirowało przywódców innych państw na świecie. Dlaczego Indiom się to udało? O tym powiemy na końcu, bo to jest taki jeden z największych argumentów, że może niekoniecznie banowanie TikToka jest takie super, ale przechodząc do rzeczy tego, co obecnie robi na przykład Unia Europejska. Jak się okazało, Komisja Europejska oraz Rada Unii Europejskiej nakazały swoim pracownikom usunięcie TikToka z służbowych telefonów oraz z prywatnych telefonów, jeśli na tych prywatnych telefonach mają jakieś rzeczy związane z pracą. To oczywiście wywołało duże niezadowolenie szefa no, tej spółki matki TikToka. To w ogóle nie jest ruch, który jakoś super podoba się Chinom, ale jednak okazuje się, że Europa, która w ostatnim czasie, tak wiecie, balansowała między Chinami a Stanami Zjednoczonymi, tak przynajmniej próbowała udawać, że to robi, no tutaj podjęła dosyć mocne akcje, bo zakazanie TikToka dla pracowników to jest nic innego jak stwierdzenie takie otwarte, że słuchajcie, my się boimy, że TikTok nas śledzi. Dla jasności, to nie jest tak, że Unia Europejska nie ma świadomości Że jest śledzona przez Chiny. W Brukseli podobno ilość chińskich szpiegów jest tak niesamowita, że dosłownie panują żarty między dyplomatami, że to jest taka jedna z pierwszych rzeczy, których musicie się w ogóle nauczyć, to jest rozróżnienie dziennikarza chińskiego od chińskiego szpiega, który jest przebrany za dziennikarza. To jakby jest na tyle otwarte i wszyscy o tym wiedzą, że całkiem śmieszne w sumie. Ale mimo tego, że tak wygląda sytuacja, to jednak są gotowi zakazywać TikToka swoim pracownikom, nie? Żeby jakieś tajne dane nie wyciekły, co może pokazywać, że te europejskie instytucje naprawdę boją się, czy chiński TikTok nie ma dostępu do informacji w twoim telefonie, do których naprawdę całkowicie nie powinien mieć dostępu. To jest trochę alarmujące dla pewnie wszystkich z nas w jakimś małym stopniu, ale to nawet nie jest najbardziej hardkorowe, bo w Stanach Zjednoczonych wróciła debata o tym, żeby całkowicie TikToka zbanować. Tak całkowicie, całkowicie. To znaczy, żeby ludzie nie mieli do niego w ogóle dostępu, nie tylko, wiecie, osoby z rządu i tak dalej, bo, bo te rzeczy już w Stanach się działy na różnych tam poziomach, na przykład w armii, ale teraz chodzi o to, żeby w ogóle aplikacje, no właśnie nie wiadomo jeszcze do końca jak, no bo debata trwa, ale albo wyciąć z App Store'a i Google Store'a, albo w ogóle jakoś spróbować wywalić z internetu, co nie będzie takie proste, ale o tym zaraz. No żeby w ogóle podjąć jakieś akcje, które sprawią, że TikTok przestanie być tak dużą rzeczą w Stanach Zjednoczonych. Więc jeśli zauważymy, że Stany Zjednoczone są na tym etapie dyskusji, Europa ewidentnie no tutaj delikatnie chociaż podąża za Stanami, bo też wiecie, no w obecnej sytuacji geopolitycznej, kiedy od Stanów dużo zależy w Europie i bardzo nam zależy na dobrych relacjach ze Stanami Zjednoczonymi, to jesteśmy bardziej tacy otwarci, żeby iść im na rękę. Duński rząd w ogóle jest na etapie, w którym jako pierwszy rząd, taki w sensie rząd państwowy w Europie, myśli o zakazie TikToka dla pracowników jakby rządowych, ale jednak już takie rzeczy też dzieją się w Europie. A na to wszystko nałożymy coś, co może wam się wydawać nie do końca jakby powiązane, ale jest w pewien sposób powiązane. To znaczy Francję, która jest na już dosyć zaawansowanym etapie prac dotyczącym weryfikacji w internecie ludzi, jeśli chodzi o wiek, szczególnie w kontekście platform społecznościowych, czyli też TikToka, ale też Instagrama, Facebooka i tak dalej, które miałyby faktycznie sprawdzać, czy twój wiek to jest twój wiek i jeśli nie masz tam tych, nie wiem, trzynastu lat albo nie masz tych piętnastu lat i zgody rodziców, to fizycznie nie będziesz mógł założyć sobie konta na Facebooku, czy Instagramie, czy właśnie TikToku. To dochodzimy do momentu, w którym faktycznie pokazuje nam się globalny trend tego, żeby po pierwsze jakoś próbować ogarnąć internet na takim poziomie, żeby trochę bardziej go kontrolować, a po drugie ewidentnie widzimy coraz większy wiatr walki z no, TikTokiem jako aplikacją. Bo co by nie mówić, argumenty za tym, żeby z nim zawalczyć w jakiś tamkolwiek sposób, nie są aż tak abstrakcyjne, biorąc pod uwagę, że za śmieszne filmiki na TikToku obniżamy bezpieczeństwo narodowe. No to jest, wiecie, to jest, to jest jednak... Faktycznie, no da się zrozumieć, czemu rządy są takie, może śmieszne filmiki nie są temu warte. To jest fajny kod, to jest naprawdę śmieszne, to jest bardzo śmieszny sketch, panie TikTokerze, ale jednak bezpieczeństwo narodowe. Jest tylko jeden problem i to wracamy do tych Indii, bo jak Indiom udało się zakazać TikToka? Bo wiecie, tak mówimy o tym, że zakażemy TikToka i tak dalej, że ewidentnie to, to jest trend, w którą stronę idziemy, ale jak właściwie zakazać TikToka? To nie jest takie proste. Internet jest dosyć jeszcze wolnym mimo wszystko miejscem i tak naprawdę jeśli zbanujecie sobie TikToka w Stanach Zjednoczonych, nie? No to czysto teoretycznie Wystarczyłoby zrobić serwerownię TikToka i w ogóle domenę TikToka i wszystko w Kanadzie w tym wypadku. No i po prostu ludziom będzie się trochę wolniej TikTok ładował, ale nie, nie na tyle, żeby to był jakiś potężny problem prawdopodobnie. W sumie to już no, no tyle, nie? W sensie Stany Zjednoczone na ten moment tak ciężko, żeby wycięły jakąś rzecz z internetu tak na dobre. Jeszcze do tego macie V P N-y przecież, macie jakby inne sposoby na to, żeby obchodzić takie zabezpieczenia. Więc już w ogóle no wycięcie TikToka z internetu, czy jakiejkolwiek innej aplikacji czy strony nie jest takie proste. No i właśnie tu wracamy do Indii, bo Indie mogą robić takie rzeczy, yy, dlatego że co prawda są państwem demokratycznym, absolutnie, ale, ale nie są tak demokratycznie demokratyczne, jak mogłoby wam się wydawać. To znaczy, to jest taka demokracja, ale taka nie do końca troszeczkę. W sensie, wiecie, oni tak sobie balansują, że są trochę demokratyczni, trochę jak Chiny, tak, tak gdzieś pomiędzy. Więc w ich kontekście możecie stworzyć po prostu jakieś zabezpieczenia, czy wiecie, no, pójść w taką stronę mocnej cenzury w internecie, żeby takiego TikToka ograniczyć. No i gdyby, gdyby Zachód chciał faktycznie sprawnie TikToka ograniczyć, tak faktycznie zrobić to powiedzmy w ostatecznej wersji, a nie po prostu, wiecie, wywalić go z App Store'a, czy tam z, z Google Store'a, no to musiałby zacząć bawić się w cenzurowanie internetu na poważnie, a co za tym idzie, musiałby zacząć tworzyć narzędzia między innymi takie, jakich używa w tym momencie chiński rząd, co no gdzieś tam nie brzmi dobrze, nie? Bo sprowadzałoby się do tego, że internet byłby już bardzo mocno no podatny na jakąś cenzurę, et cetera, bo wiecie, jeśli to nie jest obowiązkowa część, nie? W sensie wszystko może skończyć się genialnie, ale przeważnie, mimo wszystko gdzieś tam mamy takie wrażenie, że jak się rządom daje zabawki tego typu do cenzury i kontroli jakichś przekazów i treści, no to często nie kończy się to najlepiej na świecie. Jakoś tak historycznie mamy wrażenie, że to przeważnie nie była najlepsza droga, nie? W sensie jakoś tak często się źle kończyła. Więc cały problem z TikTokiem jest taki, że ile on sam w sobie jest problemem na wielu poziomach i to wiecie, wszystkie te badania dotyczące niszczenia uwagi, ale też właśnie kwestie związane z bezpieczeństwem i to takim narodowym bezpieczeństwem, ale też po prostu bezpieczeństwem danych użytkowników. To jeszcze rodzi się problem tego, że jeśli rządy będą za bardzo chciały z nim zawalczyć, to możemy pójść w taką dosyć dziwną, ślepą uliczkę, znaczy nie ślepą, tylko taką uliczkę zakończoną, no trochę, wiecie, takim Great Firewall of Zachód, nie? W sensie nie China tym razem. I to, przynajmniej w naszej opinii, nie jest najbardziej pociągająca wizja na świecie. I dla jasności, w Unii Europejskiej przynajmniej jeszcze nie jesteśmy tak blisko tego modelu, tak jak mówimy, na razie to jest tylko zakaz dla pracowników, nie? Czyli Unia Europejska boi się, że jakieś ważne dane mogą wyciekać w ten sposób. Ale no nie zdziwi nas, jeśli to będzie szło dalej, no bo jeśli Unia Europejska uważa, że TikTok jest na tyle niebezpieczną aplikacją, że nasi pracownicy nie mogą go mieć, bo boimy się o nasze sekrety, wręcz logicznym jest to, żeby stwierdzili, ej słuchajcie, wy też nie powinniście z tego korzystać, bo to jest tak niebezpieczne, że my sami odradzamy swoim ludziom, żeby tego nie robili, więc wy też jakby nie powinniście, nie? A do tego mocniejszy powrót tej debaty w Stanach Zjednoczonych w kontekście no, światowym, tak, czyli w kontekście wojny chociażby w Ukrainie, która sprawia, że Europa musi trochę bardziej iść na rękę Stanom Zjednoczonym w wielu kwestiach, może powodować, że Stany, jeśli same by przepchnęły coś tego typu, jakiekolwiek nowe ograniczenia dla TikToka, no to mogą próbować wymusić na Europie, żeby ta trochę podążyła za nimi. To nie byłby zresztą pierwszy raz, bo od wybuchu wojny w Ukrainie Stany Zjednoczone narzuciły już Europie parę rozwiązań dotyczących prywatności. Bo wiecie, Unia Europejska jest dosyć sfiksowana i słusznie na punkcie prywatności użytkowników w internecie. Tam Zacieśniała swoje regulacje, potem przyszła wojna i Stany powiedziały, no bo wiecie, bo to nam się trochę nie opłaca, że wy zacieśniacie, bo nasze korporacje trochę mniej zarabiają, więc jakbyście mogli trochę, wiecie, no dużo broni wysyłamy, jakbyście mogli, to byłoby miło. No i Unia Europejska stwierdziła, no nie, no w sensie masz rację, chyba jest git, chyba jest git. <laughs> Więc to nie byłby też pierwszy raz, kiedy Unia Europejska trochę ulega pod presją Stanów Zjednoczonych w rzeczach dotyczących jakiegoś tam cyberbezpieczeństwa i tak dalej. A to, czego Stany nie lubią zdecydowanie, no to tracić monopolu na rzeczy, w tym internet. Więc biorąc to wszystko pod uwagę, my jesteśmy ciekawi, jak to będzie wyglądało, kiedy masa polskich polityków przejdzie na TikToka, bo wiem, że to się dzieje i wiem, że na TikToku będzie się odbywała część kampanii wyborczej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. To będzie ciekawe. Ale informuję was tylko, że już teraz widać pewne kroki do tego, żeby TikTokowi założyć kaganiec. Pytanie brzmi, jak to będzie mocny kaganiec. Czy będą jakieś prawa dotyczące tego, że dane będą mogły być składowane tylko w Europie i zaufamy Chinom, że tego nie złamią? Czy może Europa, przede wszystkim Stany Zjednoczone, posuną się dalej i w końcu naprawdę dojdzie do bana TikToka? Jeśli tak, to na pewno dowiecie się tego od nas, więc zostawcie lajka, zostawcie suba, żeby być na bieżąco. To jest nasz inny film, serdecznie go polecamy, to jest nasz Instagram, amerykańska też platforma, więc dobra amerykańska platforma, na której są newsiki na bieżąco. No i co, zachęcam was do zerknięcia naszego Patronite'a, jeśli chcecie nas wspomóc. My też dziękujemy serdecznie ludziom, którzy to już zrobili. I co, staramy się starać dla was. Cześć!